Jeśli podobnie jak ja lubicie tarte warzywa w różnej postaci, to na pewno wiecie, co dzieje się z tarką po jakimś czasie intensywnego jej używania. W tarcie trzeba wkładać coraz więcej siły. Na szczęście tępej tarki nie trzeba od razu się pozbywać. Można ją naostrzyć. Zobaczcie. Potrzebny będzie papier ścierny, drobnoziarnisty o gradacji na przykład dwieście czterdzieści i osiemset oraz odrobina cierpliwości. Teraz wystarczy w kierunku przeciwnym do tarcia warzyw przetrzeć papierem ściernym tarkę kilka razy. Najpierw papierem z mniejszą gradacją, a następnie papierem z gradacją większą. Przecieramy zarówno duże oczka, jak i małe oczka. Następnie tarkę trzeba wymyć, osuszyć i sprawdzić, czy jest ostrzejsza. Jeśli uznamy, że tarka wciąż jest nieostra, powtarzamy czynność, dopóki nie uzyskamy zamierzonego efektu. Na koniec tarka powinna być na tyle ostra, aby tarkowanie było o wiele szybsze, no i nie sprawiało nam żadnych trudności, to znaczy, aby nie trzeba było wkładać w to zbyt wiele siły. Powodzenia!